Hello, hello, tu Ala Show, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przyjechałam do świata dyni, czyli do Dyniolandu. Dzisiaj zobaczymy bardzo dużo dyń, ale także mają być zwierzątka. No więc będzie co głaskać, podobno mają też być świnki do głaskania i jakieś kurki. No zobaczymy. Ja dzisiaj jestem ubrana w czapkę czarownicy, taką sukienkę nietoperzy i dzisiaj będzie sesja zdjęciowa na dyniach i obok dyni, z dyniami. Chodź mamo! Tu są jakieś zwierzątka, o kurki! O, świnka! Leży!
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
I kureczki też są!
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never
Zobaczcie, tu są jeszcze takie... O, jakie fajne ptaszki tam są! Nie znam, jak się nazywają te ptaszki. Tutaj są jakieś też... Widać tutaj piórka, więc też muszą być jakieś ptaszki. A to chyba tam już, ale tu są takie fajne kurki. Zobaczcie, jakie puchate takie. Zobacz, jakie śmieszne.
said you couldn't take us too seriously. I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with
Wie? Cześć gołębie, jakie wy ładne jesteście.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
O, poszedł, ale tu są jeszcze gołębie. Takie śmieszne gołębie są. Takie, mają takie plamki.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Uje. Chyba nie chcą. Nie są chyba za bardzo zainteresowane. Króliczek. A króliczek to psotniczek.
But we can still have
Cześć, króliczku.
No, I never
Zobaczcie, jaki czarny króliczek.
with you, but I like having you around.
Króliczek.
Aware this is a flash We can still have fun for now.
Dzień dobry.
Yeah, we can still have
Króliczek.
Oh, we can still have fun for now.
Taki czyściuszek jest z niego. Myję łapki. Dobra. Zobaczcie, co kura wyprawia. Ona lewituje. <laughs> Jak ona lubi po brzuszku. Ojej, ojej. Tak lubisz po brzuszku? Dyniuszku? O, zobaczcie, jakie super snopki. Idziemy pobiegać. O Jezu, potwór nas goni! Uciekamy! Uff, to tylko mama. No dobra, możemy dalej zwiedzać.
Pomoże ci? Jedna noga.
I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon.
O.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Ola! Oma!
Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Lusia, chodź tu.
My summer love. Been waiting for you, my love.
Lusia.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, silhouette in the moonlight shine.
Lusia. Ty mnie nie strasz.
With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love.
Bawisz się w dzika?
Completely a fool, been waiting for you, my love.
W dziką świnkę?
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
A my co, kurki?
My love is forever yours.
A biegniemy.
You have my heart, you have my soul,
Zobaczcie, chyba tutaj kiedyś mieszkali Indianie. <laughs> Tutaj jeszcze zostały po nich domki. Zobaczymy, czy może coś zostawili. <laughs> O, czyli tak mieszkali Indianie. Moja siostra robi zupę. Ola, co kiedyś jedli Indianie?
Siano.
Siano. A siano to nie jedli ich konie? O, zobaczcie. Chyba coś Indianie zostawili. Siano tutaj. Patelnię jakąś. Oni kiedyś mieli patelnię? No nie, oni jadli kiedyś chyba cukierki. To było ich łóżko? Ciekawie to wygląda. No ciekawie. To taki gar jest. Wioska Indianów. O, tutaj mieli takie ławeczki. A tutaj jakiś hamaczek. Bardzo sympatyczny. Idziemy dalej. Idziemy zobaczyć teraz dynię gigant. Zobaczymy właśnie, jak wygląda taka dynia gigant. W internecie widziałam raz taką wielką dynię. Ale na żywo jeszcze nie widziałam żadnej właśnie takiej ogromnej dyni. A to jest chyba ul. W sumie na pewno ul. Pszczoły są tam w środku. I idziemy teraz do... O, już chyba widzę dynię gigant. Zobaczcie. Czy to jest ta dynia gigant? To jest dynia z drewna.
Zobaczcie, jak ktoś ładnie wykonał tą dynię. To jest jakaś taka owalna. No dobra, idziemy dalej. To są jakieś sprzęty. Tam jakiś domek. O, i co tutaj mamy? Dynia gigant. Jest to odmiana dyni amerykańskiej z gatunku Atlantic Giant. Tworzy ona długie, 8-metrowe pędy. Owoce bardzo duże w kolorze pomarańczowym. Nadają się doskonale na przetwory ciasta lub wykorzystywanie jako ozdoba. Rekord świata to dynia o wadze ponad 1000 kg. Owoce mogą być przechowywane przez całą zimę. I gdzie jest ta dynia gigant? Czy to ona? Rzeczywiście spora. Zobaczcie. To jest moja ręka, a w porównaniu do niej może jest gdzieś tutaj schowana. Ale śmiesznie pomalowane dynie. Zobaczcie. Tam jest dynia gigant. Zobaczcie. Nie wolno tutaj jednak przechodzić. Ale zobaczcie, jakie ona ma pędy i jaka ona jest gigantyczna. Ciekawe, czy jest ciężka. Ale widzicie, ile ona ma pętów. No spora ta dynia. No to pierwszy raz widzę w życiu taką wielką dynię. Zobaczcie, jakie szczerbate dynie. A teraz lecimy na zupę dyniową. A teraz testujemy zupę dyniową z Dyniolandu. No całkiem dobra.
Ja wybrałam trochę sobie, jem trochę inaczej. Chyba sera trochę tam dodali. Sera. My już wracamy do domu, więc już się żegnamy. Posłuchajcie, jak gąski żegnają się z nami. Czy to nie jest urocze? Cześć. Dlaczego się nie ruszasz? Ukradamy ją z dyni. Słuchajcie, koń mi odjechał, ale znalazłam tu traktor. No więc tam gdzieś daleko jest mój dom, ale może jak napiszecie mi w komentarzu lokalizację <laughs> mojego domu lub jakiejś tajnej bazy, chętnie tam podjadę. No dobra, to ja jadę. A teraz Alicja z Krainy Czarów wyczaruje 1000 lajków i 1000 subskrypcji. Jeżeli podobał Wam się odcinek, oczywiście udostępnijcie ten filmik, aby najwięcej osób mogło go zobaczyć oraz napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobało. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa! Pokus, pokus, hubów, bubów, ale wbija milion subów.